Cześć, witam na kanale Okazje i Gadżety. Dzisiaj przyjrzymy się kilku okazjom cenowym gadżetów i kilku narzędzi z Brico Marche. Dokładnie przyjrzymy się gazetce Brico Marche datowanej od 15 stycznia 2025 roku. Tak jak mówię, kanał nazywa się Okazje i Gadżety, dlatego wyszukuję dla Państwa różne i narzędzia, sprzęty, gadżety w okazyjnych cenach, zarówno w gazetkach, jak i dostępne w sieci. Zachęcam również do subskrypcji kanału. Pozwoli mi to rozwijać kanał, zresztą tak jak do tej pory. Co, zaczynamy. W pierwszej kolejności, tak jak mówiłem, dzisiaj patrzymy na Brico Marche. I tak dosyć nietypowo, ponieważ już na pierwszej stronie mamy, szanowni Państwo, dostępne panele podłogowe. Panele podłogowe o klasie ścieralności AC4, czyli dosyć dobrej. 7 mm mają wysokości. Pisze, że jest to struktura drewna, 15 lat gwarancji. Jeżeli komuś się akurat ten wzór podoba, albo po prostu chce użyć tych paneli gdzieś w miejsce takie, gdzie nie za bardzo mu zależy na jakimś konkretnym wzorze, jak najbardziej cena jest atrakcyjna. Idziemy dalej. I tutaj za 7,99 mamy dostępny smar do zamków firmy Tech On, 150 ml smarów. Smary zawsze się przydają, także to jest absolutna konieczność. Natomiast mamy taki dział jarmark narzędzia 5, 10, 15, 20 zł. I w kwocie 5 zł mamy dostępny kątownik budowlany stalowy o długości 35 cm lub szczotkę drucianą 24 cm. Ja, szanowni Państwo, używam podobnego kątownika budowlanego stalowego już od kilku lat. Nic się z nim nie dzieje, kąty trzyma prosto. Jak najbardziej 5 zł można zainwestować. Za 10 zł natomiast mamy piłę do płyt gipsowo-kartonowych, długość 15 cm. To się zdecydowanie również może przydać. Szczypce precyzyjne boczne o długości 11,5 cm albo szczotki druciane tarczowe montowane do czy to wiertarki, czy wkrętarki. Natomiast Poniżej, czyli już w tym jarmarku za 15 zł, mamy dostępny zestaw bitów firmy Grafit. Jest to 10 sztuk. Wyglądają naprawdę solidnie. Mamy mocowanie, podejrzewam, że jest magnesowe i mamy jakieś takie solidne pudełko. Również za 15 zł mamy dostępne klucze sześciokątne firmy Topex. Tam jest 9 sztuk kluczy. Za 20 natomiast złoty, no to już robi się coraz bardziej poważnie. Mamy dostępną nitownicę do nitów aluminiowych. Mamy szczypce boczne firmy Neo 16 cm i mam palnik gazowy nakręcany Neo. I ten palnik dosyć popularny jest, widziałem, występuje w wielu sklepach, często jest kupowany. 20 zł jak najbardziej tutaj się opłaca. No, najczęściej pewnie używany jest do rozpalania grillów w polskich gospodarstwach domowych. Natomiast myślę, że sprawdzona firma, 20 zł jak najbardziej wart swojej ceny. Przeglądając gazetkę dalej, już właściwie ostatnia z takich interesujących mnie przynajmniej, czy gadżetów, czy narzędzi. Zwróciłem uwagę na, szanowni Państwo, mamy po 2,79 żarówki LED. No, cena wręcz śmieszna. Są to żarówki o mocy 8,5 W. No, za taką cenę można, myślę, spróbować. Pisze, że strumień świetlny 806 lumenów, gwint E27. Natomiast, co mnie zainteresowało szczególnie, mamy dostępną drabinę aluminiową za 99,99. No, cena wręcz wyśmienita. Pytanie, jakiej wysokości jest ta drabina, ponieważ nie ma tu nigdzie żadnej informacji na ten temat. Widzimy, że są 4 stopnie zwykłe plus ten taki podeścik służący do blokowania drabiny, czyli taki rozmiar, myślę, że standardowy, natomiast cena zdecydowanie nie jest standardowa i warto by się było nad tym zakupem zastanowić. Po lewej zaś stronie mamy dostępny odkurzacz warsztatowy za cenę 149 zł. Moc odkurzacza do 1200 W, pojemność zbiornika 20 litrów i pisze, że służy on do pracy na mokro i sucho.
Patrząc na rozwiązanie, jest to bardzo bliska konstrukcja do tego najprostszego odkurzacza firmy Parkside, który, jak mówiłem w poprzednim filmie, sam mam. Też ma plastikową rurę bez teleskopu, też ma ze stali nierdzewnej zbiornik. Myślę, że jak najbardziej warta swojej ceny. Idąc dalej, na samym dole mamy dostępną natomiast bezszczotkową wiertarko-wkrętarkę za 159 zł. Tutaj nie doszukałem się nazwy firmy, natomiast ma duży moment obrotowy 40 Nm. I tu, szanowni Państwo, tak naprawdę za 159 otrzymujemy zarówno akumulator plus ładowarkę, czyli w zestawie nie jest to sama wkrętarko, czy tam wiertarko-wkrętarka, ale kompletny zestaw. No zdecydowanie cena jest atrakcyjna, natomiast daję pod rozwagę, czy czasami nie lepiej by było, szanowni Państwo, coś kupić z serii jednak Parkside'a, ponieważ w jakichś większych przecenach nie wyjdzie to wiele drożej, bądź może cena będzie zbliżona. To by było na tyle, szanowni Państwo. Dziękuję za uwagę i zachęcam do śledzenia kanału i oglądania kolejnych odcinków. Cześć!